Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez P S C, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło Kamyk, to dostaniecie pięć procent coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku Kariery Kamyka. Święta, święta i zaraz po świętach, a my gramy z Mainz. I tyle chyba mam na wstępie Wam do powiedzenia. No może nie, może jeszcze Wam pokażę tabelę, żebyście wiedzieli, w jakim położeniu jesteśmy. Mamy dużo punktów przewagi, pięć punktów przewagi nad Bayernem. Oby tylko nie zaprzepaścić tej straty. Jesteśmy już po połowie sezonu, bo jest nas osiemnaście zespołów, siedemnaście meczy, czyli trzydzieści cztery spotkania do rozegrania. czternaście spotkań w lidze, ale dzisiaj najważniejsze będzie drugie spotkanie, ponieważ będzie to pierwsze spotkanie moje z Liverpoolem, z moim byłym klubem. Także przejdźmy do pierwszego meczu na początek ligówka na rozgrzewkę, a później już Liga Mistrzów. Znowu niestety w pierwszym spotkaniu jest śnieg. No nie wiem, no chyba trzy odcinki z rzędu. Pierwsze spotkanie to śnieg. Dzisiaj chyba troszeczkę mniej, chyba troszeczkę lepiej to będzie wszystko widać. Taki mam nadzie- taką mam nadzieję przynajmniej. Dzisiaj o wiele lepiej wszystko widać. Tak, tak to wygląda. Także przechodzimy do meczu i gramy ostro. Pierwsza akcja w tej połowie, a połowa już się kończy. Jestem z prawej strony, nie tutaj chciałem zejść, ale będę miał jeszcze na to okazję. Jest ktoś do pomocy, no nie ma za bardzo. Zagrywam spokojnie do Bendtnera. Bendtner do ładnie, ładna ta akcja. W końcu coś nam wyszło, jakaś klepka, ale naprawdę akcja głównie w środku pola, bez strzałów na bramkę. Ani Mainz, ani my nie oddaliśmy tak naprawdę dobrego strzału na bramkę, więc tutaj naprawdę nie było co pokazywać. Mecz nudny jak flaki z olejem, nic się nie dzieje, śnieg przeszkadza w grze. No i tak skończy się prawdopodobnie pierwsza połowa. Tak jest, pierwsza połowa zero do zera. Nawet statystyki wam pokażę, że no jeden strzał miał Mainz, Beister w czterdziestej minucie, także no, ale ja nie przypominam sobie, że tam był, był dobry strzał. Ciro Immobile, Immobile schodzi, wchodzi Sako. Także no były gracz B V B nie dał rady przeciwko B V B zdobyć bramki. Gonzalo Castro. Castro strzela, broni Karius. Pierwsza dobra akcja, pierwszy strzał dobry w naszym wykonaniu, ale jeżeli teraz pójdzie dobre dośrodkowanie, a było takie, no powiem wam, że bramkarz miał problemy. pięćdziesiąta pierwsza minuta, czy dobiegnie Mkhitaryan, dobiegł do piłki, dośrodkowanie, ale zbyt mocne i Karius łapie bez problemu w ręce. Kamyk przejmę, czy nie przejmę, przejąłem piłkę, co tu się dzieje, spore zamieszczanie, jeszcze Kamyk drybluje, ładnie Kamyk, prawa noga, lewa noga, zbyt płaski strzał, no próba odbioru piłki naprawdę na wysokim poziomie, tam przycisnęliśmy go, e, tego obrońcę, dlatego stracił piłkę, tam sporo zamieszania było, no teraz to już będziemy grali bardzo, bardzo ofensywnie, e, jestem na lewym napadzie teraz ustawiony, Royce jest chyba na prawym napadzie, zobaczcie jak nas dużo podchodzi, ale też jak dużo obrońców Mainz jest, Piszczek teraz będzie szukał podania gdzieś do środka, Piszczek ładnie schodzi, jest Mkhitaryan, Mkhitaryan do mnie, Kamyk zawija, Kamyk strzela, no i odbija, tutaj <laughs> zamieszczanie, no klatą obronił obrońca, a gdyby nie on, co mogło być nieciekawie, oj tutaj, to nie wiem, czy to nie był ostatni obrońca i czy tu nie będzie czerwonej kartki, zaraz się przekonamy, kto w ogóle tam był, nie, żółta na szczęście, to chyba Leigl, czy jak on tam się nazywa. Małe zmiany, ja muszę przesymulować pozostałą część meczu. Ostatnio moja forma nie jest na szczycie, nie strzelam bramek tak jakbym chciał. Może przygotowuję się na Liverpool i na nadchodzące spotkanie Ligi Mistrzów. Oj, boję się, że z tym Liverpoolem mogę też nie zagrać, co by było troszeczkę głupotą z mojej strony. Powinienem pomyśleć o tym wcześniej i zejść z boiska. No ale myślę, że trener powinien mi mimo no, nie najwyższej wytrzymałości wrzucić do, do tego meczu. Zaraz zobaczymy. Oby tak, oby tak, czy nie. Symuluj mecz. Może na rewanż się ustawię w takim razie. Zobaczmy, jak <laughs> poradzimy sobie. Ja chciałem pojechać do Liverpoolu, do, do starej mieściny, w której grałem przez no, rok z wypożyczeniem, ale zobaczymy, jak sobie poradzą. Lovren z żółtą kartką, później z lekką kontuzją, ale gra dalej. dwudziesta druga minuta, Markowicz strzela bramkę. Mój kolega, który mi podawał, ale teraz Piatti na szczęście strzela, wyrównuje na jeden do jednego. To jest korzystny w miarę wynik dla nas, bo przy wyniku zero zero u nas no to my awansujemy, ale nie będziemy pewnie liczyć na taki wynik. Zobaczmy. Dalej mamy, no Piatti strzela na dwa do jednego, ależ Piatti się odpalił w tym meczu. No i wygrywamy z Liverpoolem dwa do jednego, więc no tu już jesteśmy bardzo blisko awansu. Zobaczmy, czy dzisiaj jeszcze, czy to w kalendarzu jest tak, że dzisiaj zagram? Nie, z Liverpoolem rewanż dopiero dwunastego, także w dzisiejszym odcinku nie będzie tego meczu z Liverpoolem, a niestety szkoda, szkoda, szkoda. No ale z Hoffenheim trzeba zagrać ligówkę i zdobyć kolejne bramki, więc no mam nadzieję, że po tej przerwie wrócę do dobrej formy. Zaczynamy spotkanie u siebie z Hoffenheim. Skład znamy: De Gea, Piszczek, Sokratis, Subotic, Durm, Bendtner, Mkhitaryan, Gundogan, Castro, Piatti i Kamyk. Gdyby był Reus, to prawdopodobnie byłby nasz najlepszy możliwy skład. I znowu, tak jak w pierwszym spotkaniu ostatnio zawsze jest śnieg, to w drugim jest bardzo pięknie i w drugim teraz ostatnio strzelam, więc no, liczę na powtórki. Z Hoffenheim powinniśmy strzelić, tutaj chyba jeszcze Polański gra, ale tak to Vargas no też jest dobry, ale powinniśmy strzelić chyba, nie? Trzymamy kciuki. Piatti do Bendtnera, Bendtner do Piszczka, Piszczek z tyłu, bardzo rozgrywamy. Bendtner jakby się obrócił, to bym nie znalazł właśnie. Jeszcze Castro do mnie, Castro dostaje bardzo dobrą piłkę ode mnie, Castro zagraj mi tutaj, Kamyk wjeżdża, ależ Grachl to obronił, ale klepa była pierwszorzędna, pierwszorzędna klepka, zobaczcie na to, strzał na wjeździe, no tutaj musiał ręką, bardzo dobrze zagrał, a ja rozegram to na krótko, nie ma tutaj nikogo, zobaczcie, mnóstwo miejsca, ręka, ręka, panie sędzio, ręka tam była, to była okaki ręka oczywista. Zabrał mi tą, przez tą rękę piłkę i nie mogłem nic tutaj zrobić. Jeszcze Piatti przy piłce, Piatti zagranie do mnie, ale Szwagler przerywa tą akcję. Czek do Castro, Piszczek z Castro, zagraj jeszcze do góry Piszczu, miszczu. Zagrał, Bendtner, do mnie wysuń dobrze, brawo, ależ za mocno, minimalnie, minimalnie za mocno. A mogła to być fenomenalna okazja do zdobycia bramki. Dobre podanie moje do Piattiego. Piatti, możesz mi się zrewanżować. Kamyk, Kamyk, Kamyk! Co to za strzał był, dobitka nie będzie. Jeszcze jest Bendtner.
Ależ ja słabo uderzam, no śniadanie nie jadłem albo siłownię odpuszczałem. Piszczek jeszcze do mnie strzał, ale niestety to będzie tylko i wyłącznie rzut rożny. No chyba musiałem naprawdę tą siłownię odpuszczać. Dawaj, zagraj jeszcze raz na blisko. Jest zagranie na blisko. E, wiemy, jak to się często kończyło, jeżeli takie były zejścia. Nie no, pilnują mnie teraz ci obrońcy tak, że ja nie jestem w stanie niczego wykonać. Czyżby instrukcje do, co, co do mnie były takie, że po prostu trzeba mnie trzymać na krótko, nie można w ogóle mnie odpuszczać. Jeżeli ktoś jest blisko piłki, to po prostu mam ją zabierać, no nie wiem. Ehm, taki trochę... Nie! No, zapamiętam. Dobrze, Durm, Gundogan w końcu do mnie, mam troszeczkę więcej miejsca niż zwykle, ale schodzę do środka. Kamyk, faulowany byłem! Czy nie? Co się stało? Koniec pierwszej połowy! <laughs> Nie, po prostu nic mi nie idzie teraz. Gdzie jest moja forma? Gdzie ja ją zgubiłem? Czyżby mało treningów? Zobaczcie, nic nie idzie, nic nie chce wejść do bramki. Tak dobry początek sezonu i znowu jakiś przestój. Ja mam takie okresy, gdzie mam po prostu przestoje, nic nie chce wejść do sieci. Dryblingi nie wchodzą tak jak zwykle, triki nie wchodzą tak jak zwykle i to jest no, swojego rodzaju problem. Nie wiem, czy to psychiczny, że jestem tak młodym graczem, czy, czy po prostu na początku sezonu jestem aż tak dobry, a później forma słabnie. Kamyk przebija się przez dwóch, Kamyk, zejście do środka, jest prawa noga, Kamyk, Kamyk z prawej nogi i w końcu siadło, jest, cieszymy się, cieszymy się, dawajcie cały team, z buta wjeżdżam, cieszę się, w końcu strzelam bramkę. E, no tutaj zobaczcie, przez dwóch się przebijałem, e, trik znany jeszcze z czasów ekstraklasy, e, no i finezyjne wykończenie po długim rogu niczym e, Thierry Henry i to jest mój dwudziesty gol w tym sezonie, w końcu wpadło do sieci. Oj, to może być niebezpieczny strzał i to jest wyrównanie. Szwagler strzela na jeden do jednego w siedemdziesiątej minucie. Jak obrona mogła zostawić trzy kilometry w polu karnym wolnej przestrzeni? No zobaczcie, tam nikogo nie było. Zobaczcie, zobaczcie na to. No przecież to jest jakieś bronienie jak, ja nie wiem, tak w Ekstraklasie nawet słabo drużyny nie bronią. Zobaczcie, ile on miał miejsca, ale uderzenie też, e, no najwyższa klasa i on chyba w ogóle wszedł dopiero. Ja muszę przesymulować resztę meczu, ale to, co się stało tam, widzieliście na własne oczy. I czy my teraz stracimy dużo punktów, bo ogólnie jeszcze nie sprawdzałem wyników poprzedniego spotkania, ale zaraz to zobaczymy. Zostałem zawodnikiem meczu, mamy pięćdziesiąt pięć punktów, pięć punktów przewagi nad Bayernem. Czyżbyśmy wygrali dwa poprzednie spotkania? cztery jeden teraz było, trzy bramki jeszcze wpakowali. A zobaczmy, jeszcze było nasze spotkanie dwa zero z Mainz, także postrze- jak ja schodzę, to strzelają. Nie wiem, czy, czy niedługo mnie, kurde, Staric z drużyny nie wyrzuci. Wow, dribbling niedługo będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Będzie pokazywało sto. No sto to raczej nie wbijemy. Ale jeżeli pójdzie dobry trening na czwartej pozycji, nie, no poszedł na D, na A dalekie strzały, więc możemy mieć pierwsze statystyki na dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy będę miał większą wartość niż sto milionów? Możliwe, możliwe, chociaż i tak to jest bardzo, bardzo duża wartość. A teraz Hertha przed nami.
No i z Hertą powinniśmy sobie poradzić, tak? Na okładkach jest Sturridge, co mnie troszeczkę martwi, ale póki co to ja jestem e, pierwszoplanową postacią w Borussii. No to lecimy z domowym spotkaniem z Hertą Berlin. Reus w końcu w składzie, ze mną równo. E, ja mam troszeczkę mniej siły, nie wiem, no naprawdę, czy, czy, czy ktoś mi coś dosypuje do jedzenia e, w trakcie obiadów? Mam tak mało siły, tak mało wytrzymałości, że się sam sobie dziwię, dlaczego tak jest. Zalo Castro do mnie, Castro wybiegaj na pozycję, podanie do Castro, Castro ma dużo miejsca, dośrodkowanie i Gundogan nie trafia z główki, to była dobra zespołowa akcja, ale niestety nic z tego nie wyszło. Następne spotkanie gramy z Wolfsburgiem, już pokazują, bo to będzie naprawdę ważne spotkanie, e, ale póki co wszystkie oczy, wszystkie mózgi powinny się skupić na tym spotkaniu, ponieważ tu potrzebujemy trzech punktów. Pamiętajmy, że mamy aż i tylko pięć punktów przewagi nad Bayernem Monachium. Rzut rożny dla Herty, może być niebezpiecznie, a dośrodkowanie, główka i Gundogan, kolejny rzut rożny, okej, kolejny rzut rożny dla Herty Berlin. Zobaczmy, co zrobił z drugiego stałego fragmentu gry. Play Beautiful napisane na banerach, ale chyba Hart, e, De Gea to złapie. Jaki Hart, jaki De Gea. Znaczy De Gea, nie Hart. Wybijana piłka do mnie, jeżeli zgram to w dół, chociaż jeszcze jest szansa na przedłużenie tej piłki do mnie, e, ja nie mogę tego spierdzielić. Halo, to jest faul, to jest... Czy wy, wy to widzicie? To jest niemożliwe, on mnie popchnął, byłem sam na sam. Ha, co tu sędzia bierze w tej Bundeslidze? Ależ fatalny błąd, ja tutaj się drapałem po głowie, a fatalny błąd. <laughs> Ja, ja, ja gram ostatnio, fatalny błąd popełnił zawodnik Herty, którego nie potrafiłem wykorzystać, bo byłem w ogóle zaskoczony. Ja tu drapię się po głowie, a tu takie rzeczy. Koniec pierwszej połowy, zero do zera. Ja naprawdę jestem bez formy. Piszczek zagrywa do mnie i ja uruchomiłem tutaj Castro, Castro do tyłu, do Durma. Durm, co zrobi Durm? Poczeka, ale obru chciał, chciał zagrać do mnie, chciał, ale był źle ustawiony, źle obrócony i to mu niestety nie wyszło. Jeszcze tutaj naciskany, yy, popełnia błąd zawodnik Herty, strzał i znowu broni. Kurde, tym ciałem bronią skurczybyki także. Nie mogę nic zrobić z tego. Już mnie to zaczyna irytować, bo ponieważ moja gra wygląda źle, yy, już w prasie pewnie yy, od jutra będzie, gdzie jest forma Kamyka, yy, co się z nią stało, co, czy, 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 czy ma na to wpływ oferta z Juventusu, takie wysokie pieniądze. Nie wiadomo. No i muszę zejść. Nie mam formy, nie wiem co jest. Znowu przy stanie zero do zera zejdę i pewnie znowu Sturridge nastrzela i boję się, że to może oznaczać przerwę w-, dla mnie w jednym lub dwóch spotkaniach, ponieważ Sturridge zapewnia wygrana, ja nie zapewniam dosłownie nic. Zobaczmy, czy dribbling na dziewięćdziesiąt dziewięć mi wskoczy, czy nie. Zobaczmy czwarty trening, obserwujmy. Tak, dribbling na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć. Mogę do stu wbijać? What? On napełnia się. Nie wiem, czy, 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 czy to jest jakiś błąd, czy będę mógł mieć sto. Na razie mam dziewięćdziesiąt dziewięć dribbling, dziewięćdziesiąt dziewięć kontrola piłki.
No to wygląda ciekawie. Um, niestety zremisowaliśmy teraz ten mecz tylko z Hertą. To jest głównie moja wina. E, zobaczmy, jak wygląda raport dotyczący składu. Nadal jestem na pierwszym miejscu. Nie, to nie tu chyba. To jest ranking składu. Ranking składu. Nadal jestem na pierwszym miejscu, ale Daniel Sturridge, jak widzicie, powoli, po szczebelku, po szczebelku idzie do góry. Ja mam niby osiem pięć nadal tą średnią ocenę meczową, ale no w tych ostatnich meczach to naprawdę nie jest nic, nic, nic dobrego. E, także ja się boję o mnie, e, nie wiem jak wy, no to zobaczymy, czy w środowym meczu zagram z Wolfsburgiem. Symuluj, no dobra, nie ma mnie, będzie Daniel Sturridge w grze. Jeżeli on strzeli, to już będę mógł się bać o swoją pozycję. Ramos strzelił, który wszedł, więc też kolejny napastnik, ale to jest tylko remis z Wolfsburgiem albo aż remis z Wolfsburgiem, bo nie oszukujmy się, Wolfsburg jest dobry. Chyba że trener trzymał mnie oczywiście na... Zobaczcie, nic nie zaliczyłem. To jest porażka, to, porażka totalna. To może mnie trener, no mam nadzieję, że mnie wysta... Oj, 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 no tutaj muszę strzelić dwa, dwa razy średnia siedem zero. Tak, gram z Bayernem, więc od razu mocno z petardy, z buta wchodzimy w przyszły odcinek. Gramy z Bayernem, a później mamy spotkanie ligowe, nie ligowe, rewanż z Liverpoolem. I tutaj też nie chciałbym zejść zbyt wcześnie z meczu z Bayernem, ale też chciałbym zagrać z Liverpoolem, no bo dwa razy jakbym odpuścił, to by było słabo. Jakub Błaszczykowski powraca, to ważna informacja, cieszymy się z niej oczywiście. Ja kończę na dzisiaj odcinek, może był troszeczkę krótszy, ponieważ no, te mecze były krótsze, no ale mam nadzieję, że i tak wam się podobało. Zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli nie macie i to było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, nara.